Witam wszystkich w Fast Food Simulator Demo. Jeszcze gra nie wyszła i sobie zobaczymy, co to będzie za gierka, co wypuścili, więc musimy sobie tutaj pojedynczy tryb wrzucić. Musimy tutaj i odtwarzanie chyba dać, żeby zapisać w pierwszym. Jest tryb wieloosobowy i będziemy sobie po prostu rozwijać swojego McDonalda. Okej, mamy samouczek, tutaj mamy... Wow. Tutaj pędzą samochody, w ogóle jaką ja mam czułość mocną ustawioną. Ja zmienię tutaj w ustawieniach, z tego co wiem, można zmienić. Mamy kontrolki, mamy czułość, więc weźmiemy, o, sobie tak. Nie wiem, jak to w ogóle będzie wyglądało podczas nagrywania, czy będzie się zacinać cokolwiek, czy będzie wszystko w porządku, ale wejdziemy sobie przez pierwsze drzwi wejściowe. Mamy włącz komputer. Musimy podejść do komputera tutaj. Podchodzimy, podchodzimy. I mamy tu komputer, ok, on się włącza, jest taki, no dosyć stary. Ale. Rynek, zarządzanie, mamy rynek wziąć chyba? Tak? Czy co? Nie, złóż pierwsze zamówienie, otwórz market, dodaj do kosza pasztety wołowe, bułki, burgerów. Ok, czyli wszystkie, chyba wszystko stąd mamy wziąć, tak? I kliknąć zakup. Wzięliśmy to. Podnieś produkty, a produkty gdzie będą? Produkty będą tu. I tu otwieramy i tutaj przyjeżdża ciężarówka. Tak, więc czekamy. Bo tu podjedzie ciężarówka. Ciekawe z której strony. Aha, z tej podjechała. No taka biała, no. Okej, mamy te produkty. Otwórz. No, halo. Mamy te produkty i co? I mamy je tutaj na podłodze położyć? Okej, czyli musimy wejść do tej ciężarówki, czy o co to chodzi? Jezu, jakby nie mogło normalnie sobie leżeć. Tu mamy bułki z tej strony. Też je położymy na razie tutaj. Nie możemy więcej wziąć? Nie możemy, ale to jest szkoda. Szkoda mega, bo to tak chodzenie w kółko w sumie. I pyk. Tak ciągle trzeba. Rozładujemy najpierw tutaj to wszystko. I zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. Zobaczymy też, czy nie będzie tak bardzo przycinać. Bo wiadomo, to już bardziej wymagające jest. I ostatnie. Ale o, dobra.
I on sobie może chyba już odjechać, nie? Bo tutaj już nic mojego nie ma. I sobie jedzie. Okej, grillowanie. Umieść paszteciki wołowe w pojemniku. Wiecie, paszteciki wołowe. To i umieść w pojemniku, czyli na grillu. Grill mamy tu. Okej, a jak mam je otworzyć? W pojemniku burger. A tu! Czekajcie, to. Aha, to ja mam jakoś... Trzymać, czy o co chodzi? A, rotacja. Nie umieść. Ale chwila, moment. Bo ja muszę jakoś to otworzyć, tak? Umieść paszteciki wołowe. A, mrożone! A to jest papier do burgerów. Ty, to ja dobrze to coś robię? Jak to w ogóle otworzyć? Umieść paszteciki wołowe. Mrożone paszteciki wołowe w pojemniku Burger Patty Container. Czyli tu. No i mam umieścić. Czego się nie chcą umieścić? Tacki do burgerów. No i dobra. No i nie możemy wziąć też. No jest. Ale dupa. Chyba połóżmy to. Mamy włączyć tego grilla? Nie. Umieść paszteciki wołowe. Ale to jest dziwne to wszystko. Paszteciki wołowe to są te, mrożone paszteciki wołowe. X18, już mamy je. Więc bierzemy tak, umieść paszteciki. No i nie mogę tego umieścić, czekajcie, jeszcze raz to weźmiemy. Menu główne. Pojedynczy tryb, weźmy to jeszcze raz. Odtwarzanie, może coś się zawiesiło. Może to nie tak było. Otwieramy, wchodzimy jeszcze raz w interakcję z komputerem. Zamawiamy towar. A odpalamy najpierw komputer. I lecimy sobie z tym. Mamy rynek, mamy zamówić paszteciki, bułki.
Stop. Do pakowania. To może te bułki. O, weźmy to, po prostu usuńmy, zróbmy zakup. I czekamy na ciężarówkę. Ta ciężarówka ma jechać, dojechać. A sobie jedzie, jedzie. Dzień dobry. Mrożonki. Tutaj na podłodze. Umieścić muszę te produkty. Wszystkie. Chyba że tylko jedna, ale wątpię, że jedna. Weźmiemy wszystkie, umieścimy. I papier do pakowania. Tylko boska tyle z tym zachodu. Idę do grilla. Ty, no nie wiem. Jest jakieś coś odpowiadające za ten burger? Chyba że my mamy wziąć tak. A, no i widzicie, tego nie powiedzieli, że można tak zrobić. Popatrzcie teraz. Widzicie to? Musieliśmy w lodówce to położyć. I widzicie, jakie to jest niesprawiedliwe? Bo teraz przynajmniej wiem, jak to się robi. Bo tak to nie wiedziałam. Ile mam tych burgerów? No. Aha. Umieść pasztecik w pojemniku, weź pojemnik na patty i umieść patty na ruszt. Wziąć. No. Masakra. No niech się ten. Smażą. A potem będziemy to brać? A faktycznie tak. Aha. A! To jeszcze da się przerzucić. Boże, a zaraz mi się spalą, a ja nie będę wiedziała. No i widzicie, dwa już mi się spaliły. Tragedia. Tragedia. Masakra. Te to już wezmę.
Tutaj się ten, albo dobra, przywrócę jeszcze, niech się smażą. No ale to trzeba pilnować w tym fast foodzie. Tego. Dobra, to już pozbieramy. Węgiel. I teraz co? Weź papier do pakowania burgerów i umieść go na stole z burgerami. Tu do pakowania burgerów, ok. Otwieram. Kładę tutaj. I co? I potem co? Weź bułkę do burgera i umieść na papierze. O, wyjmij ze stosu. No faktycznie. Mamy, weź, umieść burgera. Ale siara. <laughs> Umieść burgera w papierze i zawiń go. To mam E. O! Zrobiłam burgera. Nice, teraz idę otworzyć restaurację i zobaczyć, jak to funkcjonuje. Open. Mamy po samouczku. Moi drodzy Państwo. Kolejnego burgera również tak zrobimy, żeby mieć więcej. Ale to jest takie ciężkie, wam powiem, bo szczerze mówiąc, tu jakby oni ten samouczek tak robią na takiej podstawie, że człowiek sam nie wie, czy on dobrze tutaj robi, czy on jest głupi, czy co. Normalnie masakra. No halo, o, idzie pierwsza pani. Brak zamówienia klienta, brak zamówienia.
Hello?
Dzień dobry. Teraz tak. I mam nazwij swoją restaurację. No dobra, idę nazwać swoją restaurację. Nazwę ją Fast Ania. <laughs> Dlaczego by nie? Fast Ania. Może być. Może być pierwszy. Mamy nazwę restauracji. Teraz musimy panią obsłużyć. Aha, czyli to jest tylko tyle. To ma być obsłużenie. I teraz ciekawe, czy gdzieś my to widzimy. Aha, tutaj widzimy na ekranie, że mamy hamburgera. No dobra, jest hamburger i co? Mamy do niej podejść? Dzień dobry. Najpierw musisz na tacy żywności. Okej. A tacki to co? W dupie są? Tacki żywności. Ej, no bez jaj. A, tu pewnie. Nie, pojemniki na składniki. Tacki. Mam.
Mam tackę. Znalazłam tackę. Ten samouczek jest do dupy przydatny. Sama sobie, kurde. Powiem wam, sama, sama. Naprawdę sama sobie potrafię takie coś zrobić. Do widzenia. Dzień dobry. Panu daję tego burgera, ale to jest beznadziejnie, jak się gra samemu. Dzień dobry. A frytki byś chciał? W dupie mam twoje frytki. To jest jak McDonald's trochę. Naprawdę, jak McDonald's. Zobaczcie sobie sami. A to wy razem. Komuś dałam, ale komuś nie dałam. Super. Ale frytków chyba nie dałam. W ogóle to są kubki. Wow, tu mogę coś takiego, tu mogę ice cream. Tu mogę kole. Nice. Co tam zamówienie jakie? Hamburger sam. No daję, hamburgery mam. O, tutaj. Idę i teraz co? Do tego pana tutaj chyba. Co ty chcesz? Spieprzaj, jak ci się nie podoba. Nie, żartowałam. Co tam chciałaś? Chciałaś podwójny hamburger. Aha! Teraz Ania rozumie, o co chodzi. No mamy dwa burgery, jeden będzie spalony. A, nie mogę tak, muszę dać papier. Dobra, jeden. Rozumiem już. Tacka, tacka. Ej, ja bym sobie te tacki przyszykowała. Czy ja mogę sobie zrobić tak, żeby tych tacek było więcej tutaj? Chyba mogę. Dzień dobry. Już idę, tylko ja nie pamiętam, która to pani była. Tutaj. Minus 100. No dobra, no cóż. No moi drodzy, tak to wygląda. Moim zdaniem ma to potencjał, ale w jedną osobę to będzie tragedia. Pewnie da się coś zatrudnić tam. Zobaczmy to. Ogórki kiszone, bo w ogóle łapanie. Da się pewnie zarządzanie, ta aplikacja nie jest teraz aktywna. The Watcher. Będzie się pewnie dało zatrudnić i całkowicie inaczej to będzie wyglądało. Jak na dzień dzisiejszy spoko gierka, nie wiem, czy będę w nią grać, zobaczymy sobie. Także to by było na tyle. Cześć i pa.